W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Tworząc dzisiaj wspaniałą jedną rodzinę ludu Bożego, polonijną rodzinę ludu Bożego, wraz z pocztami sztandarowymi, z organizacjami polonijnymi, z dziećmi, z młodzieżą, ze starszymi, z babciami, dziadkami, rodzicami. Dzisiaj tworzymy jedną wielką wspólnotę polskiego ludu Bożego na emigracji. A zjednoczyło nas ciało i krew Chrystusa Najświętsze, które w sposób szczególny z całym Kościołem australijskim dzisiaj czcimy. Uroczystość Bożego Ciała połączona ze świadectwem. Można powiedzieć, jest to dzisiaj dzień świadectwa naszej wiary, bowiem po mszy świętej ruszymy dać świadectwo na ulicę z Najświętszym Sakramentem, nie wstydzić się go, ale pokazać, zamanifestować naszą wiarę i kult Najświętszego Sakramentu. W tej mszy świętej uroczystej polecam Bogu następujące intencje żyjących, zmarłych, naszych dobroczyńców, intencja o uwielbienie Najświętszego Sakramentu w naszej wspólnocie, o zdrowie i błogosławieństwo Boże dla Pana Józefa Oleszczaka z okazji urodzin, o miłosierdzie Boże dla wszystkich dusz czyśćcowych. Polecamy zmarłych Krystynę w czwartą rocznicę śmierci oraz Henryka Buckiewicza, o szczęśliwą podróż Julity, Franka, Frani, Marysi, Doroty, Marcina, Oli i Moniki. Abyśmy godnie złożyli Najświętszą ofiarę, przeprośmy Boga za wszystkie nasze grzechy. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Pokornie prośmy Pana Boga, aby pobłogosławił tę wodę, którą będziemy pokropieni na pamiątkę naszego chrztu. Niech Bóg nam dopomaga, abyśmy byli wierni Duchowi Świętemu, którego otrzymaliśmy. Wszechmogący, wieczny Boże, Ty chcesz, aby przez wodę, która podtrzymuje życie i służy do oczyszczenia, także nasze dusze zostały oczyszczone i otrzymały zadatek życia wiecznego.
Prosimy Cię, pobłogosław tę wodę, którą będziemy pokropieni w dniu Twoim, Panie. Odnów w nas źródło swojej łaski i broń od wszelkiego zła nasze dusze i ciała, abyśmy mogli zbliżyć się do Ciebie z czystym sercem i otrzymać Twoje zbawienie przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Niech Bóg Wszechmogący oczyści nas z grzechów i sprawi, abyśmy przez odprawienie tej eucharystycznej ofiary stali się godnymi udziału w uczcie niebieskiej. Amen.
Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię, dzięki Ci składamy. Bo wielka jest chwała Twoja, Panie Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy. Jezu Chryste, z Duchem Świętym w chwale Boga Ojca.
Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz z Bogiem Ojcem w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.